Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para.
Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest drugi czerwca. Zaczynamy dalszą przygodę. Już miało nie być z garażu, ale jeszcze jest. Ale dzisiaj już ostatni odcinek, bo dzisiaj już wyjeżdżamy i przyczepka jedzie z nami. Tak jak wczoraj, no już dzisiaj skończyłem dwudziesta czwarta piętnaście. Dzisiaj jest godzina dziewiąta rano. Klin zrobiony, szpachla. Ta szpachla, powiem Wam, że no tyle godzin i jeszcze, jeszcze się klei, także jeszcze coś zostawia. Albo za mało dam utwardzacza, albo na tyle czasu potrzebuję, żeby wyschnąć. No też jest duża wilgotność bardzo, bo wczoraj było dwadzieścia cztery stopnie i słoneczko, dzisiaj jest dziesięć stopni i leje deszcz. Taki dość intensywny deszcz, także nie wiem, jak poskładam samochód. Muszę tutaj zrobić miejsce w garażu, przestawić przyczepkę, bo stoi na samym wjeździe. Także tutaj muszę zrobić trochę porządek, wepchnąć przyczepkę. Przyniosłem już koła, te, na których będzie jeździła przyczepka. Zaraz je dopompuję. Po zimie takie ciśnienie, jakie chyba powinno być. Nie wiem, ja zrobię dwa, dwie atmosfery. Myślę, że wystarczy, bo przyczepka jest dość lekka. Jak będzie dużo, to będzie pewnie skakała. No nie wiem, zobaczymy. Powietrze zawsze można trochę skorygować później. Wszędzie mam bajzel, także biorę się dzisiaj za porządkowanie tego, dopompuję koła i spróbuję poskładać ten samochód, no bo to jest jednak najważniejsze, jak dzisiaj jedziemy. Przyczepka może pojedzie z nami, może zostanie, no ale już dzisiaj chcę, żeby z nami pojechała, ale muszę poskładać ten bagażnik. Także teraz biorę się za yy, poskładanie, napompowanie tych kół i, i je zmienię. Zmienię, przez, posprzątam, przestawiam przyczepkę i składam samochód. Koła mam zmienione, także na dobrą sprawę jeszcze przyczepić muszę tą rurę z y, szarą wodą i na dobrą sprawę zaczepić przyczepkę na hak i możemy jechać. No i przyczepkę mamy gotową do, do jazdy na ten czas. A jeszcze muszę, bo tutaj, bo tutaj ten zaczep, po zdarłem farbę szczotką drucianą, to co tutaj było, i powstała przyczepka trochę na dworze i już rdza bierze, także to muszę pomalować. Tutaj koło gotowe.
W środku ten, ten uchwyt mam nieprzyczepiony, ten nieprzykręcona ta żabka. Także to muszę dokręcić. Ale na ten moment wyciągam chyba przyczepkę na dwór. Od razu się okaże, czy cieknie, czy nie. Chociaż ta szpachla jeszcze nie zaschnięta. No ale może nie popłynie. No zobaczymy. Nie wiem, czego ona nie chce. No tak trochę się klei, ale, ale twarda jest. W zależności coś tam zostawia. No zobaczymy. Najwyżej to jeszcze raz podszpachluję. Dam więcej utwardzacza, bo najprawdopodobniej za mało dam tego utwardzacza. Eee, dobra, biorę się za dalsze porządki. Przyczepkę wyprowadziłem na ten drugi garaż, a tutaj teraz muszę ogarnąć ten makaron. Poz-, pozwijać te kable, jakoś po, pochować, mogłem je poobcinać, żeby były krótsze, ale jakoś je pozawijam. Tutaj to wszystko muszę złożyć tak jak było fabrycznie. Także trochę roboty mam, jeszcze fotelik muszę wyjąć, bo to trzeba złożyć fotele, żeby to założyć te boczki. No i bagażnik mam skończony. Na timelapsie zajęło to minutę dwadzieścia, chyba, nie wiem, z pół godziny. No może pół godziny to nie, ale mam wszystko złożone, po-, porobiony porządek z kablami. Pod spodem ten, co idzie od wtyczki do, tutaj wchodzi do bagażnika, to też mam pospinane już pod spodem za belkę. E, tutaj wszystko gotowe, teraz jeszcze tylko uzbroić, czyli koło zapasowe, Szpadel, siekiera, biwakowy zestaw. Upychamy koło, wszystkie te graty i bagażnik gotowy. Także powiem Wam jeszcze co do tej wiązki elektrycznej. Byłem w Warszawie w zakładzie zajmującym się naprawą, montażem haków. Za wymianę tego, za naprawę tego, tej elektryki powiedzieli mi siedemset pięćdziesiąt złotych, bo coś tam idzie kabel progiem do silnika, do skrzynki bezpiecznikowej, która jest pod maską przy silniku. Bzdura, żaden kabel tam nie szedł od haka. Tutaj mam całą starą wiązkę wyjętą, wystarczyło wyjąć tylko te dwa wtyki, które były podpięte pod oryginalne kostki i tyle, nic więcej. siedemset pięćdziesiąt złotych za wymianę wiązki mi powiedzieli, ze względu na to, że trzeba ciągnąć kabel pod maskę. Mnie to kosztowało wszystko, wiązkę kupiłem uniwersalną za sto czterdzieści złotych z przesyłką, także sto czterdzieści złotych i mam światła zrobione, no i pół dnia roboty. Także jeżeli pojedziecie gdzieś do jakiegoś elektronika, elektryka i coś takiego będzie Wam mówił, to weźcie to pod uwagę, że raczej hak nie jest podłączony pod gdzieś tam pod silnikiem, bo jest zazwyczaj podpięty pod wtyczkę z tyłu i to idzie po kanie, czyli po całej, całym mózgu, czy tak, całej elektronice auta i to już komputer steruje, który, no komputer to już może być gdzieś tam z przodu, no ale żaden kabel tam nie idzie do, do przodu. Ale jeżeli pojedziecie do elektronika i on powie Wam, że yy, dwieście czy trzysta złotych, to już są normalne pieniądze, bo powiem Wam, rozebrać to, złożyć to wszystko, dostać się do tego, no ręce mam całe podrapane, bo to gdzieś tam trzeba pod ten zderzak upychać, jest roboty trochę, także te trzysta złotych myślę, że jest akceptowalna wymiana całej wiązki. No plus wiązka oczywiście. A to też zależy od rejonu, gdzie pojedziecie, bo gdzieś tak jak ja tutaj na wsi, to nie wiem, czy bym zapłacił ze dwieście złotych za to wszystko. Eee, może trochę mniej, może trochę więcej, nie wiem, nie wiem jakie są ceny, ale macie już teraz yy, świadomość, jak to wygląda. Mam nadzieję, że coś to pomoże.
Zobaczcie, przyczepiłem tą rurę. Dwie metalowe obejmy dookoła za ramę i <laughs> mnóstwo trytytek. Spokojnie myślę to wytrzyma. Także tutaj szambo mam już zrobione. I jeszcze tak obsylikonowałem tutaj to webasto. Także myślę, że już teraz tutaj będzie wszystko ok. I tu pod spodem mam już wszystko zrobione.
Światła gotowe. Tam Ania jeszcze sprząta w środku, powiesi dzisiaj może firanki, zasłonki. Ja zrobię teraz tutaj wy... odtłuszczę tą ramę i wkleję tą czerwoną taśmę, co tam na którymś odcinku pokazywałem, odblaskową. I zastanawiam się, czy przykleić ją normalnie na ten oryginalny klej, jaki jest, czy trochę jakiegoś tam mamutem wspomóc, żeby to się konkretnie trzymało i nie odpadło. Jeszcze dzisiaj muszę pojechać kupić dętkę dwunastkę, bo chcę zrobić koło zapasowe, no bo jak jedziemy te dwieście kilometrów, to dobrze, żeby koło zapasowe było, gdyby coś. A felgę mam, oponę mam, tylko nie mam dętki, także muszę jechać jeszcze kupić dętkę. No i działamy dalej, także oglądajcie, podziwiajcie. <laughs> A ja co wymyślę, to tak, żeby na czas dojazdu tam do Warszawy, żeby wszystko było zrobione, a resztę będziemy robić pod, pod blokiem. Tutaj ta szpachla już wyschła, jest twarda, także mogę ją zacierać. Ale jeszcze poczekam, niech tam się bardziej utwardzi. Miały cały dzień padać, świeci słońce, ale jeszcze mokro. Chmurzy się, także jeszcze przyczepka w garażu, ale zaraz pewnie wyciągnę na zewnątrz. Zaczynamy się już zbierać, chować wszystko do samochodu. Przyczepka już praktycznie gotowa. Pokażę wam, co zrobiłem do tej pory. Także pomalowałem tutaj zaczep. Pozmieniane już te koła, to już było wcześniej. To tutaj jest ten pasek czerwony. Tak to będzie wyglądało. I tutaj przymocowałem tą blaszkę. Nie mogłem nigdzie znaleźć takich nitów oryginalnych, jak były zagniatanych. Zrobiłem to na, na razie na śrubkę trójkę z dwoma nakrętkami. I tutaj jeszcze co do tego kleju, co wcześniej mówiłem, Fix czy coś tam, T-Rex. Zobaczcie, jak to się trzyma. Wszystko odchodzi. Klej no faktycznie zrobił się, zrobił się bezbarwny, tak jak miał być, ale nie trzyma się wcale tego plastiku, także nie wiem co, chyba mamut jednak będzie najlepszy. Zgubiłem gdzieś linki do montażu fieranek, także nie możemy przyczepić tych fieranek na drogę. Jutro pojadę do Julii, kupię jeszcze raz. Chyba że jak będę pakował, to gdzieś jeszcze je znajdę w garażu Saigon. E, także dobra, biorę się za sprzątanie. Biorę się za sprzątanie garażu. No i się zbieramy, będziemy jechać, także jeszcze coś z trasy nagramy.
Mamy pierwszy postój, przejechane sto pięćdziesiąt kilometrów. Bezproblemowo, bardzo fajnie się prowadzi, nic się z nią nie dzieje. Nie rzuca, nie skacze. W ogóle nie czuć, że ciągnę przyczepkę. Także jest super. Yy, dzieciaki poszły do, z Anią do Maka, a ja tutaj coś dogram. Także trasa idzie w miarę, w miarę spoko. Bezproblemowo. Łożyska sprawdzałem, tam jeszcze wcześniej stanąłem na, na przystanku, nic się nie grzeje. Yy, także idzie fajnie, w środku nic tam się nie rozpadło. Fajnie właśnie, że ona nie podskakuje, prowadzi się równiusieńko jak, jak po sznurku. Także tak wygląda. Przejechane sto pięćdziesiąt kilometrów. No i na ten moment już nic nie będę dzisiaj dogrywał do tego odcinka, no bo tu już do domu nam zostało jeszcze sześćdziesiąt kilometrów. Eee, to już myślę, że nic tam innego się nie przydarzy. Jeżeli coś będzie, to dogram. A jeżeli nie, to e, dziękuję, że byliście. Trzymajcie się. Na razie, cześć.